O, piasek. Czyste konto, nie?
Nie można tutaj.
A wóz transmisyjny chociaż?
Nie można tu.
Nie można.
A, nie możemy tu?
A za bramką może? Tak, za bramką może.
Tak.
No to cześć.
Czekaj.
A ty możesz? Ja mogę.
Thermomix szóstka.
A ja jestem asystentem.
Dobra. Proszę Państwa, w końcu udało mi mieć lepsze miejsce niż reszta. Jako wóz transmisyjny. Oj! Trochę się przydaje to. Czerwoni się przygotowują. A gamonie tam. Było trzeba się uczyć, to byście mieli lepsze miejsce. A tak, stójcie sobie tam. A chłopaki tu. O, tu można zbliżyć. Ale zmieni się. O, tak, a najlepiej. Dobra, zaczynamy. Tak? No. Lecimy. Przedostatni mecz chyba. A potem jedziemy. Bratobójczy bój. Czerwoni na zielonych. A teraz Mieszko na bramce. Tymek obrona. Oskar, Wiktor, Jeremi w ataku. Lecimy. Jest Oskar. Drze. Pograli, jest czas. Aj, i rożny. Mamy rożny, proszę Państwa, mamy rożny. Wrzuca. I ale, jeszcze raz. Powtórka rożnego. Fajnie, szybko gramy. Jeszcze jeden meczyk. I co? I integracja. Strata piłki. Długa piła. Jest Jeremi. Brawo, wyjaśnił sytuację.
Niebiescy zaczynają. Organizator sędziuje. Piasek wybija. I leci Oskar. Aj. Jeszcze raz. Jest Tymon. Aj, za lekko. Oj, faul. Karny czy wolny? Wolny. Rzut wolny dla przeciwników, proszę państwa. Co tu się wydarzyło? <laughs> Brawo, chłopaki. No, zmieści to łobuz jeden. Jest. Wybronili. Oj. Oj, samobój Oskara. No trudno. <clears throat> Zaczynamy od środka. Jedziemy. Jest Jeremi. Przejęcie Wiktora. Aj, strzał. Ale zbyt przewidywalny. Oskar do przodu. Te cofki z lepszymi drużynami to będzie tragedia dla nas. Brawo, Wiktor, gol. Pięknie. 2-1. Siedzi. Brawo. Wiktor powalczył. Wiktor wykonuje. Skromny mur. Skromny mur. I jedzie Wiktor. Siedzi. A, prosto bramkarza. No niestety. Leci długa, leci długa. Jest Tymek. Jest. Od bramki. Jest Piasek. Brawo, jest Jeremi. I do środka Jeremi. Idzie Jeremi, pięknie. Jest Tymon. Jest Wiktor. Siedzi. Brawo. Wyczekał go.
Długa piłka. Przeciwnicy próbują grać długą. Oj! Kurczę. To sędzia chyba na bramce stał kiedyś. Jest refleks. Jest Jeremi. I szeroko. Pięknie. Jest Tymon. Przez bramkarza dobra gra. Wiktor trochę za daleko, ale jest przejęcie. Jest Oskar. Jest Wiktor. I... Aj, rożny. Jest rożny. <clears throat> Smutno się tak komentuje bez towarzyszy, ale towarzysze nie dostali akredytacji na to miejsce i okupują tam ostatnią linię boiska. A, powtórka. Trzeba jeszcze raz wyprowadzić. <laughs> Ale sędzia chyba na bramce kiedyś stał, co?
Ja mam papiery do tej pory, sędziuję trzecią ligę.
Tak? No proszę.
Trzecia, druga.
Ale grał pan czy nie? Grał pan też czy nie?
Tak.
Tak? No refleks jest, widzę, kurczę. No widzicie. Sędzia z doświadczeniem, trzecią ligę sędziował. Rzut wolny dla Jaguara. Długa piłka. I wznawiamy od autu. Jest ze strzałem, ale to wyciągnął bramkarz. Wycofaj Oskarek. I Wiktor, prawa noga, siedzi. Brawo! Pięknie. Bardzo ładnie. Frekwencja słaba, ale cieszę się, że nie mówię sam do siebie. Lecim dalej. Wiktor do tyłu. Długa piłka. Tymek przejął. Oskar. Pięknie. Jest Jeremi. Aj, zgubili piłkę. Oj, oj, oj. No, rzut wolny. Rzut wolny dla niebieskich. Po wątrobie dostał. <clears throat> Ale miał to na rękach Mieszko. No niestety. I tak ładnie. Mało brakowałoby, to wyciągnął. 2 centymetry dłuższe rękawice i miałby to. No, niebiescy długie piłki grają. Jest przejęcie Tymka. Tymek holuje, jest Wiktor. Jest, brawo. Dwójkowa akcja. Dawaj Antek, ogień. Mocno. Antek szeroko. Tak jest. Dobrze, Mati. I z uderzeniem. Tak jest. Brawo. Długa piłka. Jest Mieszko. Spokojnie. Szeroko. Dobrze, Kuba. I pięknie. Ale obronił. No, bramkarz. Jeszcze jeden rożny. Rzut rożny. Karny? No, karny. No, się nie zrozumieli tutaj. Kuba wykonuje karny.
Siedzi. Mocno, zdecydowanie nie dał szans bramkarzowi. Grają. Dobrze. Kuba wybił na rzut. Z autu, na aut. Jest mocno. Pokryci. A, przyjął to. Ale piłka opuściła boisko. I jedziemy. Leci Mati. Brawo. Aj, nie poszedł za akcję. <clears throat> Jest Mieszko. Brawo, jest Kuba. Aj, aj, aj. Jest rzut rożny. Aj, za wysoko. No trudno. Rzut z autu. Niebiescy. Nikt nie przejął. Zaczynają od bramki. Dobrze, graj. Po linii, graj. Dobrze. Dobrze, out. <clears throat> Rzut z autu. Taki rzut, nie rzut. Pięknie, ale ajajaj, mało brakowało. Poprzeczka uratowała. Długa piłka i Mieszko. I z powrotem piła leci. Jest Mati. Dawaj, Mati, dawaj. Dobrze, jest Kuba. Szybciej, szybciej. Brawo! Pięknie chłopaki pograli. Dawaj, Antek, rozbiegasz. Jest Tymon. I siedzi. Nie ma. Dobrze. Dobra, z autu. Masz linię wolną.
Brawo. I uderz. Aj! Dawaj, Antek, dawaj, bok, bok. Aj, prawie przejął. No trochę brakuje emocji, trochę brakuje emocji. No na razie czekamy na zespoły z górnej półki. No na razie tak to bez emocji. Nie w bramkarza. Po bokach. Oj, przeszła ta piłka. Jest Piasek. Brawo. I szybciutko. Tak jest. I leć, Antek. No. Brawo. Ale to wykończyli, no. I długa piłka do Mieszka. Brawo. I Mieszko leci. I Mati. Aj, mało brakowało, no. Antek, lewa. Leć. Aj. <laughs> Jest Kuba. Strzał. A, bramkarz, dobry. No co, jakieś 2-3 minutki mamy jeszcze. Wynik korzystny. Nie wiem jaki. Aut dla przeciwnika. Kuba przejął. Co tam się stało? Aut dla przeciwników. Mieszko wysoko. Dobrze, Mati. I uderz. Brawo. Siedzi, pięknie. No.
I siedzi. Ale blisko. Dobrze. Pilnuj go, Antek, pilnuj. Antek. Dobrze, wstawaj. Leć, leć. Brawo, pięknie. Brawo. Jest moc. Dobrze. Akt desperacji. Leci Kuba bokiem. Po linii do Wiktora. Jest Oskar. I aś! Bramkarz wyciągnął to. Rożny. Rożny. Siedzi. Brawo! Pięknie. Gniotą ich tam. Gniotą. Ale sędzia fajny. Sędzia podpowiada im też, co mogli zrobić inaczej. Także sympatyczny turniej, powiem wam szczerze. Out. A, do jutra się nauczą. Jest Kuba. Dobrze. Jest Jeremi. Jest Wiktor. A, rożny. Oj, karny. Piasek wykonuje. Rzut karny. Mocno. Bez szans. Brawo! Czyli co? Ostatni mecz zostaje. Jaguar kontra Jaguar. O. Dawaj, Jeremi. Wprowadzaj. Dobrze. Poklepią. I na drugą stronę. A? Wiktor już się tam czaił. Siedzi! Brawo! Brawo!
I jest Jeremi. Brawo. Można powiedzieć, że pogrom. Nie wiem, czy sędzia w ogóle to liczy jeszcze. Ale no jest bardzo, bardzo, bardzo duża różnica. Brawo! Żegnamy się z Państwem i czekamy na bratobójczy bój.